Manewry ratownictwa medycznego Tlen, szesnastego osiemnastego października dwa tysiące trzynastego. Trzy dni, pierwszy dzień zdarzenie nocne, poszukiwawcze, ratownicze, polegające na tym, żeby osoby w parku, okolice, okolice, park miejski ogólnie w Jeleniej Górze, żeby te osoby odnaleźć, a następnie udzielić im pomocy. Dzień drugi, sześć zadań dla każdego zespołu, udzielanie po prostu pomocy w różnych przypadkach.
I trzeci dzień, trzy zdarzenia masowe właśnie na, na terenie Jeleniej Góry, to jest okolice Cieplic, zapory w Cieplicach, przepraszam, Park Norweski, dwa, okolice Krzyża Milenijnego i trzy, okolice Policji w Jeleniej Górze, ulica Nowowiejska.
Ogólnie zasada manewrów jest cały czas ta sama. Przyjeżdżam zespołu, żeby się uczyć. Tu nikt yy, nie wybiera najlepszego, najgorszego zespołu. Tu każdy jest oceniany na, na punktach czy na, tym, na tych zdarzeniach. Yy, I yy, są po prostu w czasie tych ocen, yy, w czasie, w, w czasie tej oceny, omówienia, yy, wyciąga się wnioski na tej podstawie. Każdy indywidualnie, czy to jest dowódca, czy to jest zespół, każdy ocenia po prostu tutaj mm, swoje działanie i, i wyciąga wnioski na przyszłość. Wracając do, do, do powiedzmy komend, yy, dzielą się później następnie ze strażakami z tych wszystkich wniosków, spostrzeżeń z tych manewrów.